Dzisiaj w Margoninie rozpoczynamy czwarte Mistrzostwa Polski w wakeboardzie i w wakeskate. Na starcie pojawi się około 66 zawodników w kilkunastu kategoriach, począwszy od młodzików, czyli dzieci do 11 roku życia, skończywszy na weteranach, czyli paniach i panach powyżej 40 roku życia.
Nazywam się Filip Czerniec, pochodzę z Lublina, tam trenuję, tam chodzę do szkoły i stąd pochodzę. Do mistrzostw trenowałem od początku sezonu, w zimie byłem 3 tygodnie w Stanach, tam też trenowałem. No i co, cały sezon ciężki trening, ciągłe pływanie, ciągłe wyjazdy i zawody, no i się udało. Wiedziałem, że jest dużo dobrych zawodników i myślałem, że jeśli popłynę na 100%, to na pewno jest szansa na pierwsze miejsce. Zostały Mistrzostwa Europy, na których też chcę jakoś sobie dobrze poradzić i później szkoła tak naprawdę.
Nazywam się Dawid Ballas, jestem z Lublina. Jak dotąd na razie jeszcze mistrz Polski, bo 2012 mistrz Polski w wakeboardingu kategorii junior. Moja przygoda z wakeboardem rozpoczęła się w sumie tak nagle. No, dowiedziałem się, że jest coś takiego jak wyciąg do nart wodnych. Pojeździłem chwilę na nartach. Mówię, nie no, narty są nudne, wejdę na deskę. Złapałem zajawę, że tak powiem. Wakeboard, no, szczególnie już na tym wyższym poziomie, te skoki, to jest po prostu taki zastrzyk adrenaliny, że no, każdy może pozazdrościć. <laughs>
No, wakeboard to jest taki snowboard na wodzie. Polecałbym go z dwóch względów. Jeden to jest kontakt z wodą, to zawsze jest fajne odświeżenie, a drugie to wysiłek, który tutaj musimy włożyć w pływanie. Bolą ręce, jest to sport ogólnorozwojowy.